Wszystkich bardzo serdecznie w imieniu Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Bardzo się cieszymy, że możemy tutaj wraz z naszymi wieloletnimi współpracownikami przeprowadzać takie konkursy i uczyć poprzez zabawę.
Jak już Państwo zdążyli zauważyć, mamy kolejność w oczach. Mamy od razu już pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste miejsce. No niewielkimi procentami mogłoby się różnić, jeśli chodzi o wypowiedź, o wyrażenie opinii na temat tych pytań, ale
Najważniejsze, że wszyscy wygrali i tym wszystkim uczestnikom, którzy się nie bali, odważyli się, gratulujemy i pana Michała prosimy o wręczenie głównej nagrody.
proszę bardzo. Pani Moniko, zapraszam. O, proszę bardzo. Pani Moniko, na środek zapraszam.
Jest to rower ufundowany przez Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego oraz dodatkowo kurs na kartę motorowerową, kask rowerowy oraz piękny album o ziemi kieleckiej.
No to jest już pełne wyposażenie, można na majówki rowerowe wyjeżdżać.
Dziękujemy i gratulujemy. Zapraszamy drugą osobę.